Witam, dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć prostą aplikację na Windows Phone 7. W tym celu będziemy potrzebować program Visual Studio. Ze strony Microsoftu możemy pobrać darmową wersję Express z zainstalowanym już pakietem SDK do tworzenia aplikacji na Windows Phone'a. Lub jeśli mamy zainstalowaną wersję z MSDN na programu Visual Studio, możemy ściągnąć sam pakiet z tej strony. A tu jest link bezpośredni do samego pakietu. Gdy już mamy zainstalowane wszystkie potrzebne programy, otwieramy Visual Studio. Na samym początku tworzymy nowy projekt Windows Phone Application. Następnie wybieramy wersję systemu, na którą chcemy tworzyć naszą aplikację. Tak właśnie wygląda nasz nowo wygenerowany projekt. Projekt ten otwieramy w Expression Blendzie. Otwiera się nowe okno, w którym dokonujemy właściwej edycji naszego programu. Program, który zrobimy, będzie polegał na odtwarzaniu dźwięku po naciśnięciu przycisku. Czyli na samym początku dodajemy przycisk. Oczywiście możemy zmienić tekst wyświetlany na przycisku. Następnie dodajemy zachowanie dla przycisku. Z listy wybieramy kontrolkę Play Sound Action i przeciągamy na nasz przycisk. Pojawiają się nowe opcje. Tutaj wybieramy źródło dźwięku. Dźwięk można ściągnąć z licznych bibliotek open source'owych. Gdy już dodamy dźwięk, jeszcze zmieniamy głośność na maksymalną, żeby dobrze było słuchać dźwięk. No i właściwie w ten sposób już cała nasza aplikacja jest gotowa. Wystarczy tylko włączyć emulator i sprawdzić, czy na pewno wszystko działa. Gdy otworzy się emulator, zobaczymy podgląd naszej aplikacji. Naciskamy przycisk i słyszymy, że odtwarza się dźwięk, czyli nasza aplikacja działa. W takim razie to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.